Jesteś znudzony światem Minecraft? Światem, w którym istnieją dziwne wybryki natury, dziwne potwory i inne dziwne dziwy, których nie sposób wyjaśnić? Chciałbyś spróbować czegoś nowego? Jeśli tak, to pokaż, co kryje twoja zbroja i czym są twoje pięści. Przytrzymaj prawy klawisz myszki i zaprezentuj, czym jest cios zabójczych pięści. Podskocz i naciśnij prawy klawisz myszki, aby zaprezentować swoim wrogom, czym jest cios zabójczych nóg. Pamiętaj, że jak przystało na każdego wojownika, musisz dużo jeść, ponieważ twoje ciosy kosztują bardzo, ale to bardzo dużo energii. Nie zawsze twoja postać jest gotowa do walki, ponieważ jej głód może być większy niż wola walki. Pięści każdego wojownika są na tyle wytrzymałe, że za pomocą ciosu zabójczych pięści są zdolne do niszczenia bloków. Pamiętaj, że nawet wojownicy, którzy posiadają zabójcze pięści i zabójczego kopniaka, są niestety do pokonania. Pamiętaj, że jak przystało na dobrego wojownika, nie zapomnij ocenić tego filmu komentarzem, jak i łapką w górę. Do zobaczenia w następnych filmach. Trzymajcie się, cześć!